Ahoj kamraci, z tej strony mówi wasz kapitan Rudobrody. A dzisiaj pogramy sobie w DayZ, czyli moda do Army dwójki.
Ty. Dobra, to możemy się przelecieć tam do namiotów.
No ja właśnie jestem przy namiotach, ale ty nie wiem. Może nie biegaj tak, bo jak będziesz tak biegać, to nie dziw, że ci cały czas HP spada.
Dobra, już zgubiłem sobie. Nie, no słuchaj, trzeba A byłeś tam w drugiej części lotniska?
W drugiej, czyli na zachodzie. Znaczy na wschodzie.
Na wschodzie.
Na wschodzie. Nie, nie byłem, a po co tam miałem?
To ja tam idę, a ty idź do tego. Do... Jak będą jakieś fanty, to mów, to ja też skoczę po broń. Najbardziej mnie denerwuje w tej grze, jak ja ładuję tą siekierą, ładuję, ładuję, a on w ogóle nie trafia. A trzeba celować na heada.
No. Nie, tutaj po prostu trzeba celować, zanim on cokolwiek zrobi. Dobiega i walisz, bo jak wtedy nie walniesz, to zbierzesz jakieś 5-6 uderzeń od niego.
No, zajebiście się tutaj widzę, że zrespiło. Śmietnik się zrespił w tym miejscu, gdzie się respią bronie. Więc super.
Ja mam AK-74.
No to gitara, to już możemy chodzić razem, bo można chodzić razem, ponieważ no ja mam siekierę, no nie, no to... O. Ruszcie dupsko, bo chcę headshota wam strzelić. Aha, siekierą nie zabijasz zarazem, trzeba heada ładować. No właśnie, trzeba powyżej.
Siekierą się zarazem zabija.
Nie, teraz dwa razy musiałem uderzyć. Dobra, jest żarło.
Znaczy, ja myślę, że nie tyle ty musiałeś dwa razy uderzyć, co po prostu był lag na serwerze i tu już zdążyłeś uderzyć drugi raz, zanim on umarł.
Może tak.
Bo ogólnie ten serwer jest pod tym względem świetny.
<laughs>
Znaczy ogólnie większość serwerów DayZ jest pod tym względem idealna. Dosłownie do lagów w ogóle nie ma.
Jest coś tam jeszcze ciekawego?
Nie wiem, bo na razie muszę być w jednym namiocie, bo jak wyjdę, to się na mnie zlecą pewnie.
Siekierę masz tutaj w razie czego. Ja nie mam jak... A można dwie siekiery nosić?
Można, chyba. Chociaż nie jestem pewien.
Zaraz zobaczymy. Tak, bo mam jedną w tym. W ekwipunku, a drugą mam w tym. To ci dam, jak będziesz chciał, to siekiera motyk.
Będą bloodbagi.
Skąd wiesz?
Bo mam.
Dużo?
Dwa.
No to idealnie. Ja mam pół HP, więc...
Przydałby się plecak.
Ty, chyba że my może stąd... A gdzie tu najbliżej ATV-ki się respią? Może na ATV-ce byśmy szybko gdzieś przejechali. Dziwne, że tutaj jak jest tyle graczy, to nie ma ten... 37 osób gra. Dziwne, że jeszcze nikogo tutaj nie spotkaliśmy. To jest najśmieszniejsze.
Dobra, namiot jest jak coś, ale ja potrzebuję plecak.
Dobra, Bloodbagi mamy. Nie ma drugiej broni jakiejś. Jakiejś drugiej broni? Tam?
Ej, to jest bandit skin.
Kto?
Ty weszłeś teraz do tego?
Do czego?
No weszłeś do namiotów? Pytam się.
Nie, nie, nie. Strzelaj, strzelaj. Jak jest bandyt, to strzelaj go. Ja jestem w ogóle tam...
No bo mówisz, że... Pytam się, to jesteś ty, ty mówisz, że tak. No to...
A co, zabił cię?
Nie, bo zdążyłem się schować, bo właśnie tak zobaczyłem, że to jest bandit skin, a ty mówisz, że jesteś blisko Hero.
Nie, no ja przecież, ja mówię ci, że ja mam hero skina, to jak... Mi brakuje 76 punktów do...
To ty biegniesz tutaj?
Tak, z siekierą.
Dobra. Ja stamtąd poszedłem, bo ogólnie... Tak jak...
To ściągnij go, a nie ma żadnej już tam broni?
Za mną biegnie zombiak, ściągnij zombiaka. Bo ja tam zdążyłem jedynie jednego deer standa zobaczyć, co w nim jest.
No to chodź, idziemy tam.
To zabij tego zombiaka, mówię ci.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No tutaj.
Gdzie?
No a gdzie mam być? Przed tobą. Tu jest po prawej zombiak.
Aha, widzę, dobra, to idę tam. A tego ćwoka...
To zabij tego zombiaka, mówię ci, a ja mam AK.
No ale ja biegnę, poczekaj, bo jeszcze daleko jestem.
Ale zabij tego zombiaka za mną.
Bo ty widzę, że tam biegniesz.
No bo...
Bo ja mam AK, to będę mógł go z daleka ściągnąć, a ty masz siekierę, no to ściągnij tego zombiaka.
No ale dobrze, do namiotów mam biec, tak?
Ściągnij tego zombiaka za mną. Czego nie rozumiesz w tym zadaniu?
Aha, ale bo ja cię w ogóle nie widziałem, teraz cię widzę. Dobra.
I teraz drugi zombiak jest. I ten facet już nas pewno od dawna widzi.
No czekaj, czekaj, czekaj. Tylko nie uciekaj. Dobra. Ja tam lecę z przyczajki.
Teraz ty wchodzisz, nie?
Tak. W którym byłeś? Nie żyje ten koleś, chodź.
On... Ale nie, tam było już jedno ciało.
Te dwa...
Tam było już jedno ciało, on tam pewno dalej jest.
Tak, schodzi, schodzi, ale nie ma nic, wiesz. Nie, to zombiak, zombiak. Musisz mi transfuzję zrobić, bo ja nie wyciągnę, nie ten. Ale on chyba uciekł, mi się wydaje, że się wystraszył.
Znaczy on tam miał jakąś broń.
O, tutaj się teraz respią rzeczy. O, tutaj są bloodba. Wbijaj, wbijaj, wbijaj. Bo tu są ten.
No ja już zebrałem z tego bloodbagi.
Ale wejdź, bo ja musisz mi O.
Przecież transfuzję mogę ci tu zrobić.
Czekaj. Morfinę trzeba wziąć jedną.
Jeszcze bandaże biorę i dobra, już. Strzela ktoś.
Ja strzelam, bo koleś biegnie. Przynajmniej biegł.
Dostał?
Ogólnie jest drugi koleś.
Słyszę, że strzela. Mów, gdzie są, to ja...
Oni są na prawo od wejścia. Znaczy jakbyś wchodził, to oni są na prawo.
To ja zajdę hama, zaraz.
Teraz ja wchodzę do baraków.
Shotgun chyba.
Z której strony?
Nie wiem, ja z siekierą biegam, więc... Oni mają broń?
Mają. Padł. Ryuk 35. Ale to chyba jeden tylko padł. Drugi może gdzieś tu być dalej.
To jesteś ty? Z kałachem?
Ja te... Nie, wal go, wal go, wal go.
Pięknie.
Żyjesz jeszcze?
Nie, ale szybko tam podlecę, dobra? Ale ściągnąłeś obu, tak?
No.
No to zarąbiście. Poczekaj, gdzie ja się... No to ja się na balocie zrespię. A ty sobie pokampisz. <laughs> No nie? Mieli coś fajnego?
Jeden miał tylko broń, a drugiego jeszcze nie zdążyłem zobaczyć, bo imprezka za mną jest.
Komarowo? To tylko... Gdzie to jest najbliżej? Balot, a jest balota. Cwaniaczki dostały dwa szoty i się skończyło, no nie?
No trochę źle zrobiłeś, że podeszłeś z tą siekierą.
Ale ja się zastanawiam, ja nie wiedziałem, czy to jesteś ty, czy on i dlatego...
Ja nie mam bandit skina.
Aha.
I w sumie za nich mi nawet Humanity nie spadło, bo oni mieli bandit skiny.
Dobra, Komarowo, ja tam biegnę do ciebie. Będę w kilka minut. Jakąś dobrą broń miał? Czy kijowe?
Ooo.
Fanfary. Dla ciebie? Horny jest?
Znaczy miał M4, ale tylko jeden nabój.
No to nawet nie opłaca się brać tego.
G17. Trochę painkillerów, no. I ma kilka bloodbagów, a więc jakbyś przyszedł i zebrał to, co miał, to by było fajnie.
Dobra. To już lecę, bo jestem w Komarowie.
Już do baloty mam blisko.
Ogólnie tak właśnie patrzę, że coś biega, a zombiaki to nie mogą być.
Przebiegnę. <laughs>
Patrzę, to coś ma broń. No to coś mi tu nie pasuje.
Ale oni w dwójkę grali, mi się wydaje.
No.
Jak ja bym się zorientował, że to ten, że to nie jesteś ty, to bym od razu chłopa. Ale dobrze, bo poszedłem na ten, na wabika, no nie? Ty go zauważyłeś wtedy.
Znaczy, bo jakbyś nie stał tak jak stałeś, to byśmy go zabili bez strat, bo stałeś idealnie na linii ognia. Ja byłem dosłownie na drugim końcu tego za tobą i był koleś.
Aha, to dobrze, że to miałeś farta, że strzały nie poszły też w ciebie przez przypadek. Bo przechodzą chyba, no nie?
Przechodzą, ale tylko z niektórych broni. No, chyba mnie nie zauważył nic.
Stary, weź nie strzel. Weź, stary, nie strzelaj. No to jest pełno idiotów, co strzela do ludzi bez niczego.
No a tam ci kolesie mieli, jeden miał AKS-a. O! To ty?
Nie, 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 nie ja. Ja jestem w tym. W industrialach na południu.
Ogólnie tu był koleś.
No to eliminuj. Kto to idzie, to...
Tylko impreza się tu zebrała.
Siekierę wziąłeś moją, no nie?
Nie twoją, ale wziąłem, bo tam koleś miał.
I will take your car. Gdzie on pisał, że to koło jest, czy nie patrzyłeś?
Nie wiem, nie patrzyłem. O, zabiłem go.
<laughs> Cysiek, tak?
Nie wiem.
A koleś miał broń?
Miał.
To dobrze, bo sobie wezmę. Już tam lecę do ciebie.
Chociaż czy to nie był ten sam? Nie wiem. Bo ogólnie ma taki sam gear jak ten, którego przed chwilą zabiłem.
Ja lecę, ale nie mam broni, więc nie strzelaj. Są zombiaki czy nie?
No są tam jakieś zombiaki.
Nawet się lepiej stało, bo... Chociaż nie, jak mamy bloodbagi, to kij, no nie? Mamy żarcie, wszystko, tylko plecaków nie ma. Teraz trzeba bocznymi chodzić, jak jest tyle ludzi, to...
Nie. Opłacało się tu przyjść.
Spadło ci humanity?
Nie, wzrosło, bo oni mieli bandytów.
No.
Ogólnie tutaj jest MP5, ale oni mają M4, a więc będzie łatwo. Będą fajniejsze z nich dropy.
Tutaj jestem w tym. W środku tylko...
Weszłeś do tego?
Tak, tylko muszę zgubić ćwoków.
Dobra. Tu jest jakaś strzelba, więc nie opłaca się nawet wziąć.
A drugi się zrespił ten.
Ogólnie jak coś, to przed pierwszym namiotem po lewo są zwłoki.
Widziałem tam straszna rzeź. <laughs> Widzę, że dobrze się pobawiłeś z kolegami.
O, żyć nie umiera. Jak coś, to ja jestem w tym pierwszym namiocie po lewo, od wejścia.
Ja muszę siekierę wziąć, wiesz co, żeby...
Ja bym ci radził wziąć te M4 i tak dalej. Dobra, widzę cię.
Słuchaj, ale tutaj ma jeden magazynek M4, tak? Jeden, ale pełny magazynek ma.
No. No. Chyba tak.
A tam ktoś jeszcze miał?
Nie wiem, bo tam po lewo. Patrz, tam. Obróć się na prawo.
No.
I widzisz mnie. Znaczy odwróć się w to drugie prawo. No w to drugie prawo.
No tam się...
No tam. Bo tam zabiłem kolesia za ogrodzeniem.
No.
Bo on tam się kampił i trochę dostał po głowie. A w sumie a jak coś, to stąd wychodzę, bo się robi niebezpiecznie.
Nie widzę zwłok nigdzie. Czekaj, bo ja biorę siekierę i ten.
Nie ma tam zwłok, to może, że tak powiem, go nie dobiłem do końca. Bo to jest też prawdopodobne.
A tam druga broń jaka była jeszcze?
M4.
To będzie ta sama amunicja. Dobra, to ja...
I jeszcze tu była kobra przy wejściu. Naprzeciwko twoich zwłok.
Ładny burdel tutaj jest. No nie?
No. Ale ja w sumie stąd idę, bo po takiej ładnej akcji nie chciałbym umrzeć.
Czekaj, ja tylko sobie, wiesz co jeszcze wezmę? No.
Znaczy ty bierz tam co chcesz, nie? Ja tak jakby stąd idę, bo się robi ciutkę niebezpiecznie.
Wiem, czekaj. Pójdę...
Plus jeszcze mnie zombiaki gonią. Ale to już się je zgubi.
Daleko, ile był metrów? Nie, jest ciało.
No to trzech zabiłem.
Ale nie miał amunicji chyba.
Nie miał?
Albo ukradł już skurczybyk.
No. Bo ja na początku nie pilnowałem tamtego ciała, bo koleś tak jakby od drugiej strony wszedł, nie? Ja akurat go zobaczyłem, myślałem na początku, że to ty, ale patrzę, też bandycki.
Dobra, gdzie lecimy teraz?
Pójdź tak jakby na koniec lotniska, ja jestem...
Ktoś tu biega obok namiotów, to jesteś ty?
Nie, ja jestem gdzie indziej zupełnie.
Jest bandyta, to ja zaraz go rozwalę.
Powiedział i zginął. Znowu on? Zabiłeś go?
Nie wiem, ale jest jeszcze jeden, ale broni. Zaraz zobaczymy. Może wróć się, bo jeszcze jest jeden do zabicia.
O, słyszę. Ale to trochę dziwnie, że oni cały czas mają broń.
Strzela do mnie.
No tak trochę trudno, żeby stał i się patrzył tylko.
Strzela do mnie. I następny chyba zabity.
Dlatego mówiłem, żebyśmy stamtąd... Możliwe. Zabiłeś go?
Zaraz ci powiem.
Ogólnie najlepiej by było, jakbyśmy stamtąd już poszli.
PDW masz tego hunting knife'a jak chcesz.
To weź go.
Nie, nie mam, bo mam już drugiego.
Masz drugiego? Dobra, to ja tam idę. Szybko.
Ja pierdzielę ile ciał, to dawno tyle nie widziałem.
Gdzie jest ten drugi?
W środku. Ten nic nie miał, a drugi miał... Ja pierdzielę. A czemu mi nie podniosło Humanity? Chociaż chyba trochę podniosło. Podniosło.
Nie, dobra. Ogólnie robimy tak. W którym on tym namiocie umarł?
Tutaj jesteś?
No, za chwilę będę.
Jak wchodzisz, to od razu na prawo jest jedno ciało.
Dobra, to szybko podniosę hunting knife'a i stamtąd uciekamy. Bo nie ma co, no bo trochę farta mieliśmy.
Dobra. Bo oni się będą respić cały czas tutaj.
No. I może, że oni tu mają gdzieś bazę blisko, bo tak trochę dziwne by było.
Ale już chyba, to znaczy PDW tylko mieli. Już albo znaleźli szybko gdzieś, albo... A, tu jest jeszcze shotgun.
No ale shotgun to...
Czekaj, ale ja mam 11 naboi, więc nie wiem czy... Jak to jest ten shotgun
Dobra, ja stąd spadam.
Dobra, na prawo, tak?
No. Na prawo, na północ.
A zaraz, zaraz jest MP5 jeszcze. Ja biorę MP5.
Ale... Znaczy MP5 jest słabsza, ale jak masz, mówisz, że 11 nabojów, no to lepiej wziąć MP5. Bo...
Ty, tutaj się teraz respią rzeczy w namiotach.
No zawsze się respiły. Znaczy nie.
Ty, akacz jest, czekaj, bo tutaj...
Nie.
Co tu jest jeszcze?
Akacz?
No.
To jakbyś mógł, to weź do niego naboje.
Te złote chcesz, tak?
No.
Bo jest jeszcze AKM. Dobra, rzeczywiście lepiej stąd spierdzielać, bo tu jest...
Nie. Bo zaczyna się robić, że tak powiem, za duża impreza. Zbyt gruba. Ktoś strzelał.
Ja chyba zginąłem, ale on chyba też zginie.
Dlatego mówiłem, żeby stamtąd iść.
Wiem. Ale on chyba zginął, wiesz, przecież ty wiesz, ile mu wpierdzieliłem magazynków? Tylko po nogach.
Tylko to trochę dziwne, że oni cały czas mają...
Nie, oni teraz podniósł, on podniósł szybko broń.
To.
To moją... Ty możesz się skampić gdzieś, ja idę jeszcze raz tam.
No, ja ogólnie stamtąd idę, bo wolę nie ginąć. Przynajmniej nie teraz.
No ale ja muszę coś wziąć teraz.
No, ty musisz.